Cześć, to Dziki Blog. Jesteśmy dzisiaj na spacerze w rezerwacie przyrody Stare Modrzewie. Chcieliśmy Wam go odrobinę przybliżyć. Idziemy na spacer. Rezerwat Stare Modrzewie założony został w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Najprawdopodobniej dlatego, że komuś spodobały się fakt, że tutaj rosną, rosły wtedy, a rosną również teraz bardzo stare modrzewie, jak sama nazwa mówi. Mają one w tej chwili około stu dziesięciu lat, wysokość trzydzieści siedem metrów średnio i pierśnicę, czyli szerokość na wysokości metra trzydziestu, około metra. Możliwe, że właśnie przed jednym z nich jesteśmy, tam z tyłu, na drugim planie. Cały rezerwat ma powierzchnię około pięciu hektarów, tam cztery przecinek siedem bodajże, jakoś tak. Jest to w sumie drzewostan dwupiętrowy ze starymi właśnie modrzewiami, starymi sosnami, e, około studziewięćdziesięcioletnimi dębami i z drugim piętrem, e, bukowo-grabowym momentami. O, mamy okazję być właśnie przed jednym z takich modrzewi. To jest cała ekipa Dzikiego Bloga.
Cześć.
I Falco. Poza modrzewiami, sosnami, bukami rosną też pojedyncze stare dęby. Liczę, że za kilka dni pojawi się dużo różnych wiosennych roślin, jak zawilce, sasanki. Natomiast na razie jeszcze wszystko jest w takiej szacie mocno zimowej. Bez liści, bez igieł. Modrzew jako jeden, jedyny właściwie gatunek w Polsce, który zrzuca igły na zimę. No i tak właśnie wygląda ten rezerwat. sześćdziesiąt lat, sześć lat, kiedy już nie ma tutaj prowadzonej regularnej gospodarki leśnej, jakoś wyjątkowo się nie zaznacza. No jest trochę złomów. Jak widać martwe drewno.
Proszę, martwe drewno. W leśnym slangu zwane takie drzewo jest złomem. Nie mylić z metalami z dziwnego pochodzenia. I idziemy dalej. W samym rezerwacie, w starym modrzewie, starych modrzewi jako takich, zostało już bardzo niewiele. Ale właśnie chyba dotarliśmy do dwóch takich jegomości. Może spróbuję trochę nakręcić z innej perspektywy, żeby nie było pod słońce. O, i mamy przed sobą właśnie dwa potężne egzemplarze prawie dwustuletnich modrzewi. Jak wspomniałem, modrzew jako jedyne iglaste drzewo zrzuca igły na zimę. Nie jest tak jak sosna, świerk czy jodła. Igły modrzewia nie są zaopatrzone w specjalny wosk, którym, który zabezpiecza przed zimnem. One są bardzo delikatne, więc modrzew je, tak jak drzewa liściaste, na zimę zrzuca. Stąd ładnie jesienią się przebarwiają na taki złoty kolor. No tutaj mamy też reprezentanta takiego gatunku drzew, jakim jest grab. Bardzo charakterystyczna kora, fłodowana. Typowy gatunek grądowy, który rośnie w drugim piętrze i tak właśnie tutaj jest. To jest w większości siedlisko żyznej buczyny niżowej, Galeodoratum fagetum, ale również są tutaj fragmenty z grądem subatlantyckim. Stąd właśnie grab, dąb. No tutaj po jednym z takich modrzewi, który najprawdopodobniej od wiatru się przewrócił, jest pozostałość, która się rozkłada.
Musiał być ścięty bardzo dawno, ponieważ jak wspomniałem, już od sześćdziesięciu sześciu lat teren jest objęty rezerwatem i drzewa nie powinny być tutaj wycinane. Piękne śródleśne oczko wodne. I z tyłu też potężny modrzew na drugim planie. Jeden ze starych modrzewi. Jeden z piętnastu. Potężne drzewo. Przepiękne. Które się <laughs> można się potknąć, trzeba uważać. Jest! Myślę, że to jest jeden z najgrubszych i największych egzemplarzy tutaj. Poza rezerwatem w Starym Modrzewie również rosną całkiem okazałe egzemplarze. Widzicie te drzewa z żółtymi opaskami? To są drzewa wybrane przez leśników jako te, które mają bardzo dobre cechy jakościowe. W sensie ich kształt tych drzew, jakość pnia jest bardzo dobra. Mają też dobre cechy przyrostowe. E, więc y, warte są tego, żeby z nich zbierać nasiona, produkować sadzonki i wprowadzać w innych fragmentach lasu. Bardzo piękne cztery drzewa mateczne modrzewia europejskiego.